Dobra, no to w takim razie zróbmy może pytanie od widza. Zobaczymy, jak sobie poradzicie z pierwszym pytaniem od telefonu.
O, jestem ciekaw. Jestem ciekaw.
To jest tak fajne, ja uwielbiam, stary, prowadzić te programy, nie? Osoba, która się podpisała pod telefonem, to Masny Ben. Ale to ja jestem Masnym Benem, panie. Znaczy nie, sorry.
Co?
Kurwa.
Oj, Boxdel, właśnie odkryłem prawdę.
Kurde, stary, wziąłeś mnie pod chuj.
Ale stary, zrobiłeś najgorsze, co może być.
Zrobiłem się, stary. Dla ludzi osoba, która jest zawodowcem, czytaj Norman czy Mateusz Gamrot, są to ludzie gdzieś tam, którzy trenują od no, kilkunastu lat, mogę zaryzykować te stwierdzenie.
No.
Na pewno Gamer tyle trenuje, bo są zdjęcia, jak był zapaśnikiem.
Chyba Pałka dłużej nawet.
A Pałka może, Norman Parke może dłużej. No, <laughs> zainspirowałeś mnie teraz <laughs> tą ksywą. W każdym razie...
Michał, na przykład Michał ma problemy ze wstaniem z fotela, więc wydaje mi się, że
Ale ty zdajesz sobie sprawę, że ja jestem, stary, turbomobilny?
Tak.
Przecież ja umiem zrobić szpagat.
Tak, no.
No, no jasne, że umiem.
Jak zrobisz tu szpagat, to ci daję stówę. Ale pełny.
Mam nadzieję, że nie rozwalę sobie spodni.
Czekaj, kurwa mi.
O.
No gdzie?
Chyba mi się rozłączyło.
To do końca.
No. Już może nie, ale...
Ej, no rzeczywiście.
Chcesz, Leksiu, zrobić?
Dawaj, chodź Leksiu. Chodź Leksiu. No chodź.
O, tak dla ludzi.
No chodź.
Dobra.
Uwaga, face to face.
Puśćcie muzę.
Muzykę prosimy.
Ja pierdolę, pierwszy raz widzę grubszego od Boxdela.
Ja tylko powiem, że spytałem o to, że, znaczy powiedziałem, że pięknie chodził mu ten lewy jab, czyli lewy prosty, lewy sierp, no i odpowiedział.
Chyba pierwszy raz w historii zdarzy się coś takiego, że to federacja złoży protest w stronę sędziów. Dla mnie Stormy Norman nie wygrał tej walki i zrobię wszystko, żeby przeanalizować tą walkę do końca i chuj mnie to obchodzi.
Więc zostanie złożony protest.
Kubuś, jak oceniasz performance? Chodź do nas.
Gdy dzięki temu dobijasz banie, bo jakby nie magika na pierwszej gali, kurwa, to...
A dzięki temu ty masz kurwa hajs. Dzięki temu, że ja tu jestem, ty masz hajs.
No i dziękuję, dziękuję, zajebiście.
No.
No widzisz.
No co?
Jebać się.
No ciebie też.
No i git.
No po co ta piątka? Do czego to kurwa? Przywitaliśmy się, nie wiem, no. Ja właśnie to też ci chciałem powiedzieć.
Dobra, zajebiście.
To...
Tak, o zbijaniu piątek, no dobra, pośmiej się.
No, bo kurwa cały czas zbijasz i po co to?
No i bo mam tik zbijania pompek, kurwa.
Co ty chcesz tak rozluźnić? No to kurwa, no to cię właśnie teraz wyzbeję tego. Tobie mężczyznę
Dobra, dawaj pytania.
Coco Chanel na dobry dzień.
Ale ty trochę porobiony dzisiaj, Boxdel, co?
Jak?
No takie mam wrażenie, że żeś tam coś tam jakieś Coco Chanel, Mademoiselle.
No weź, kurwa, takich rzeczy nie robię, stary, no gdzie?
Nie? Nie? A to wiesz, co ci powiem?
No jak?
Bo trochę jestem na was wkurwiony, nie? I wyobraź sobie, że dam ci 30 tysięcy, ja uważam, że jesteś zrobiony.
Ale to nie my, tylko...
Jeśli teraz udowodnisz, że nie jesteś pod wpływem.
No kurwa, mogę to udowodnić.
Tak? Dobrze, to mam przy sobie test akurat na ślinę.
Dobrze. Ale co?
O!
<laughs> Nie ma problemu, ja jestem...
Tak?
No oczywiście, ja jestem czyściutki.
No dobra, to dawaj.
A może zróbmy to tak, że zrobimy to, stary, poza programem.
No. Nie, no zróbmy teraz.
No ale po co my to robimy teraz?
Ale, no bo chciałem sprawdzić, czy nie jesteś w ciąży.
To jest...
Bo to test ciążowy. <laughs> To test ciążowy.
Ja?
Przecież to tylko prank, Boxdel. Przecież to tylko prank. Ciążówkę wyciągnąłem.
Tylko że ja nie jestem zrobiony, ale po prostu...
Wiem, żartuję.
Wiesz, ja wiem, ale nie no, to było, stary, dla mnie troszkę za mocne, stary, bo dzisiaj...
To był prank, wymyśliłem go.
<laughs>
A pokaż tu próbkę małą.
Chciałbym to zobaczyć, będzie
Pokaż małą próbkę, nawet na ziemi, jakbyś przewrotkę zrobił.
Ale ja nie kumam, ja w ogóle nie kumam, stary, czemu wy myślicie, że jestem niemobilny, stary?
Nie, ale nie, Ja wiem, że Boxdel umie grać w piłę, nie?
Robicie ze mnie kalekę, kurwa. Nie musimy. Chłopie, ja ci tu gwiazdy mogę robić, wszystko ci tu mogę robić.
Daj, ale ja potrzymam.
Co? Daj, Ale jak dwie?
Gwiazdę.
I się spocisz, człowieku.
Chłopie, przecież
Ja potrzymam.
Jaka kurwa.
Jedną gwiazdę.
Ty, czekaj! Czekaj.
I nie tyłem, nie tyłem, bo ci
Nie tyłem, lepiej przodem zrób.
Ci dupa wyje.
Brawo. Ale to... No.
Siemano widzowie, z tej strony oczywiście ja i razem z Wojtkiem dzisiaj
poprowadzimy Fast 3.
No i zrobimy nic innego jak poopowiadamy trochę o
zestawieniach na kolejną już 19. galę Fame.
Widzisz, i to jest właśnie ty, osoba, która nie wie, że teraz jest Fame Friday Arena 2.
O to chodzi, bo <laughs> Fame 19 był niedawno.
Dokładnie i dlatego teraz zajmujemy się galą piątkową, dlatego moi drodzy, przejdźmy już do zestawień.
Więc zaczynamy, Michał, dzisiejsze zestawienia na galę Fame Friday Arena 2. Druga edycja.
widzisz, To jest trzecia edycja, Wojtek, już. Trzecia edycja. Nie druga, trzecia.
Ale mnie chciał w chuja zrobić. Co to myślisz, że ja kurwa?
<laughs> Dobra, lecimy już.